Bandyci po prostu boją się tu przychodzić, żeby nie zwariować. Zostawiamy was w spokoju, dodał Piszchała z lekkim drżeniem w głosie. Ale pod jednym warunkiem. Nigdy, pod żadnym pozorem nie proście o wsparcie z komendy głównej. Chcemy o was zapomnieć dla własnego zdrowia psychicznego. Gdy inspektorzy wyszli, na posterunku zapanowała radość. Czarek zdjął okulary przeciwsłoneczne i spojrzał na Kasię. Widzisz? Jesteśmy nietykalni. Jesteśmy idiotami. Czarku, odparła Kasia, uśmiechając się jednak lekko. Ale przynajmniej jesteśmy razem. Dzień dobiegał końca. Pershing zasnął pod biurkiem, komendant zaczął planować kolejne imieniny, a Czarek... Czarek znów podszedł do tostera. Ciekawe, co by się stało, gdybym teraz dotknął go widelcem? Szepnął. Czarek! Nie! Krzyknęli wszyscy naraz. Ciąg dalszy nastąpi. Trzynasty posterunek. Kronika absurdu. Rozdział pierwsza. Burza, tostery i objawienie. Warszawa nigdy nie sypiała spokojnie, ale trzynasty komisariat był miejscem, gdzie sny przybierały formę gorączkowych halucynacji. Tego dnia niebo nad stolicą miało barwę starej siniaki, fiolet zmieszany z brudną szarością. Deszcz nie padał. On po prostu anektował miasto, zmieniając ulice w rwące potoki, w których topiły się resztki zdrowego rozsądku. Cezary, Cezary stał przy oknie, opierając czoło o zimną szybę. W powietrzu unosił się zapach mokrego tytoniu, taniej kawy i przypalonego pieczywa. Nie dość, że burza, to jeszcze leje, wymruczał do siebie, a jego głos utonął w huku pioruna. W taki deszcz nawet grzanki się palą. Żeby tak coś się stało, coś wielkiego, coś, co wyrwałoby nas z tej stagnacji. Kasia, siedząca przy biurku i bezmyślnie przerzucająca akta, spojrzała na niego z mieszaniną politowania i pożądania. Dla niej Czarek był zagadką zapakowaną w zbyt ciasny mundur. Zrobiłeś to dla mnie? Zapytała cicho, mając na myśli poranną kawę, o którą prosiła pół godziny temu. Jasne, odparł Czarek, nie odrywając wzroku od kałuż. Ale czy ty mogłabyś zrobić coś dla mnie? Nie ucięła, wracając do lektury erotycznej mapy ciała, którą ukradła z biurka Zofii. Wtedy zadzwonił telefon. Stary, ebonitowy aparat na biurku komendanta wył niczym ranny wilk. Trzynasty posterunek, słucham? Czarek podniósł słuchawkę. Zielony stwór ukradł panu portfel? Tak, rozumiem. Jak bardzo zielony? Jak nowalijki? Czy jak niedojrzały arbuz? Miał różki? A pan kłamie. Proszę pana, w taki deszcz kosmici nie wysiadają z latających spodków, bo rdza I M zżera podwozie. Dobranoc. Odłożył słuchawkę i spojrzał na Kasię. To już trzeci taki telefon dzisiaj.
Ludzie się nudzą, więc wymyślają ufolutków. A może to po prostu zbiorowa psychoza spowodowana niskim ciśnieniem? Idę to sprawdzić, powiedziała Kasia, wstając gwałtownie. Przecież pada! Krzyknął za nią Czarek. Toster poraził ci mózg, odcięła się, trzaskając drzwiami. Mechaniczny Bóg i mała apokalipsa. Czarek podszedł do tostera. Urządzenie to, zakupione przez Stępnia na bazarze pod Pałacem Kultury, od rana wydawało dziwne dźwięki. Było czymś więcej niż maszyną. Było totemem nieszczęścia. Czarek w odruchu czystej dziecięcej ciekawości dotknął metalowej obudowy. Huk, błysk, ciemność. Nagle poczuł, jak przez jego synapsy przepływa cała wiedza wszechświata. Widział strukturę atomu, rozumiał mechanikę kwantową i wiedział dokładnie, gdzie Stępień chowa zapasową wódkę. Kiedy otworzył oczy, nie był już tym samym człowiekiem. Powierzchnia Ugandy wynosi dwieście trzydzieści sześć tysięcy kilometrów kwadratowych, powiedział czystym, dźwięcznym głosem. Stolica Kampala. Podział administracyjny na trzydzieści trzy okręgi. Kasia, która właśnie wróciła przemoczona do nitki, stanęła w progu. Czarku? Co ty gadasz? Mówię w trzydzieści dziewięć językach, Kasiu. Rozumiem teraz, że wszechświat jest jedynie matematyczną symulacją, a nasz komisariat to jego najbardziej bolesny błąd systemowy. W tym samym czasie do dyżurki wszedł Stępień. Jego oczy, przesłonięte grubymi szkłami okularów, wydawały się błądzić w innym wymiarze. Czarku, dzwoniła twoja żona, wychrypiał. Ta psychopatka? Zapytał Czarek geniusz, obliczając w pamięci trajektorię lotu nadchodzącego nieszczęścia. Powiedziała, że będzie na ciebie czekać na dworcu. Między jedenastą a północą. Pamiętasz mojego kolegę? Żona go popchnęła pod pociąg Paryż-Moskwa. On z tego wyszedł, ale do dziś myśli, że jest konduktorem. Rozdział drugi. Zielona gorączka i nudyzm egzystencjalny. Burza ucichła, ustępując miejsca morderczemu upałowi. Słońce wisiało nad Warszawą jak rozżarzona patelnia, na której smażyły się ludzkie sumienia. W łonie policji temperatura sięgała zenitu. Ciu! Ciu! Jęczał Czarek, zdejmując mundur. Przykleił się do mnie jak grzech do polityka. Rozbierz się, poradziła Zofia, wachlując się protokołem z zatrzymania kieszonkowca. I wtedy narodziła się wolność. Czarek w akcie buntu przeciwko fizyce i regulaminowi zaczął biegać po korytarzu nago. Wolność! Naturyzm! Krzyczał, przemykając obok osłupiałego komendanta. Czarek, co ty robisz? Wrzasnął komendant, tuląc do piersi Pershinga. Pies, jedyna istota, którą komendant darzył szczerym uczuciem, szczeknął z dezaprobatą. Jestem w zgodzie z naturą, szefie, Odparł Czarek. A naturą policjanta jest bycie bezbronnym wobec piękna świata. W celi siedział już zielony stwór. Okazał się nim być niejaki Wader, drobny pijaczyna, który w pijackim widzie pomalował się farbą do płotów i ukradł kilka portfeli, wierząc, że jest wysłannikiem z planety Marysia. Ja nie rosolak, ja Wader, mamrotał, patrząc na gołego Czarka. Myślałem, że na ziemi jesteście dziwni, ale to przechodzi moje galaktyczne pojęcie. Do posterunku weszła starsza pani. Spojrzała na Czarka, na zielonego wadera, potem na Stępnia, który próbował trafić kluczem do zamka w szafie pancernej. Od czterdziestu lat nie widziałam gołego mężczyzny, westchnęła. To mogło mnie zabić. Ale wie pan co, panie władzo, to lepsze niż dziennik telewizyjny. Rozdział trzeci. Imieniny i widmo brzytwiarza. Zbliżały się imieniny komendanta. Atmosfera gęstniała, bo każdy wiedział, że prezenty dla szefa to stąpanie po kruchym lodzie. Kupmy mu suczkę dla Pershinga, zaproponował Arnie, prężąc muskuły przed lustrem. Jeśli w tym komisariacie pojawi się drugi Pershing, to ja popełniam samobójstwo, mruknęła Kasia. Kupmy wódkę, zaproponował Stępień z pragmatyzmem godnym starego wygi. Komendant nie pije w małych ilościach. W nocy posterunek zamienił się w arenę walki o przetrwanie. Jola, przyjaciółka Czarka z ulicy, przykuła go do biurka kajdankami. Misiek! Wróciłam! Krzyknęła, podczas gdy Czarek próbował wyjaśnić Kasi, że to tylko tajna misja infiltracyjna. Kasiu! Kluczyk! Błagał Czarek, gdy w progu pojawił się Alfons Biernacki. Widzę zielonego słoja, wychrypiał Alfons, patrząc na pobojowisko. Tu prawo się kończy i ja się zaczynam. Nagle pod posterunek podjechał czarny jaguar. Z auta wysiadł Whistle, słynny reżyser, w towarzystwie wielkiego aktora, który miał zagrać w filmie Dziesiąty Komisariat. Chcemy zobaczyć prawdziwych gliniarzy, powiedział reżyser, wchodząc do środka. Zobaczył gołego Czarka, przykutego do biurka, zielonego ufolutka w celi, Stępnia wymachującego brzytwą babci i komendanta płaczącego nad Pershingiem, który zjadł imieninowy tort. Reżyser westchnął, otarł pot z czoła i spojrzał na operatora. To jest banalne, zbyt realistyczne. Nikt w to nie uwierzy w kinie. Rozdział czwarty. Cienie przeszłości i szpikulce do lodu. Noc na trzynastym posterunku miała swój własny rytm wyznaczany przez tykanie starego zegara i sporadyczne chrapanie Pershinga. Stępień siedział w kącie, czyszcząc swoje okulary skrawkiem brudnej szmatki. Jego twarz, porana zmarszczkami lęku, przypominała mapę nieszczęść, których nikt nie chciał zwiedzać. Czarku zaczął szeptem, jakby bał się, że ściany mają nie tylko uszy, ale i mordercze instynkty. Moja żona.
Ona nie jest zwykłą kobietą. Ona jest zjawiskiem meteorologicznym o sile niszczącej. Czarek, który właśnie odzyskał ubranie i resztki godności po incydencie z Jolą, spojrzał na kolegę. Stępień. Każda żona to zjawisko. Moja siostra Agnieszka to też nie jest rurka z kremem. Nie rozumiesz? Stępień przysunął się bliżej. Ona widziała film taki z Hollywoodu. Od tamtej pory, za każdym razem, gdy czuje się szczęśliwa, wyciąga szpikulec do lodu i próbuje mi go wbić w płuco. Twierdzi, że to najwyższa forma ekspresji uczuć. Rozwiedliśmy się, gdy przebiła mi opłucną, ale ona wciąż dzwoni. Mówi, że to było najlepsze, co nas spotkało. W tym momencie telefon zadzwonił ponownie. Stępień podskoczył tak wysoko, że niemal uderzył głową w żyrandol. To ona! Wrzasnął. Czarek, powiedz, że nie